Stopa bezrobocia na koniec listopada dla powiatu, bo niestety dla gmin nie ma statystycznej stopy bezrobocia, więc dla powiatu jarocińskiego wynosiła dziesięć przecinek osiem, dla województwa siedem przecinek siedem, dla Polski jedenaście przecinek cztery. Z takich grup szczególnych znajdujących się na rynku pracy to na pewno trzeba zwrócić uwagę na osoby młode do dwudziestego piątego roku życia, dla osoby zamieszkujące na terenie wiejskim. I tu należy zwrócić uwagę, że jesteśmy w pierwszej dziesiątce osób właśnie bezrobotnych zamieszkujących na terenie wiejskim i to stanowi tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem osób w powiecie, a w gminie to stanowi siedemset trzydzieści dwie osoby. Z tej uwagi, że nasza gmina jest gminą miejsko-wiejskim. Kolejną grupą wymagającą wsparcia są ludzie bez doświadczenia zawodowego, to są też ludzie młodzi, osoby bez kwalifikacji, jak również osoby długotrwale bezrobotne, czyli te, które są już czasowo oddaleni od rynku pracy. Im również bardzo trudno znaleźć zatrudnienie. Również już dostaliśmy wstępną informację z Ministerstwa Finansów o środkach, jakimi będziemy dysponować. Jest to kwota ponad siedem milionów złotych. Niestety te pieniążki mamy na papierze, ale nie mamy jeszcze wytycznych dotyczących programów, jak mamy te programy realizować i w chwili obecnej robimy nabór tylko na dotacje dla osób bezrobotnych chętnych rozpocząć działalność gospodarczą, jak również dla pracodawców zainteresowanych refundacją stworzenia lub dofinansowania istniejącego miejsca pracy. Myślę, że podstawowe, inne formy, które cieszą się dużym zainteresowaniem, jest to przede wszystkim staż, jak również bon stażowy. Po informacji, które mamy z Wojewódzkiego Urzędu Pracy, dostali oni wstępne informacje z Warszawy. Myślę, że do nas gdzieś w połowie lutego przeznaczą i będziemy wiedzieli, jak będzie dany program realizowany, od kiedy właśnie ta forma stażu, gdzie jest bardzo duże zainteresowanie zakładów pracy, wejdzie w życie.